Dwadzieścia jeden lat temu trzy środowiska, wolnościowcy, narodowcy i tradycja katolicka, zaangażowały się w kampanii przed referendum akcesyjnym, aby Polska nie wstępowała do Unii Europejskiej. Wówczas referendum o Anschlussie przegraliśmy, ale dziś, dwadzieścia lat po tamtych wydarzeniach, dalej w Polsce żyjemy, tutaj płacimy podatki, tutaj wychowujemy dzieci. Polscy eurosceptycy zasługują na silną reprezentację w Parlamencie Europejskim. Taką reprezentacją będzie Konfederacja.
Dziewiątego czerwca oddaj głos na listę numer dwa.